Słuchajcie, widzowie. Dzisiaj będzie kolejna część ze sprawdzenia tego tajemniczego portalu. Ja nie wiem, co się skrywa, ale musimy jeszcze sprawdzić. Bo to wydaje mi się bardziej tajemnicze. Musimy to sprawdzić. Bo ten portal mi się wydaje jakiś i no, jest piękny. To muszę przyznać. Na tamtym odcinku zabiłem wszystkie potwory. Teraz nie musimy się co bać i możemy tam bezpiecznie wejść. Teraz sprawdzimy, co tam się kryje. Mam nadzieję, że coś nowego. I no, musimy zamknąć, żeby jak się coś pojawiło, to ja to bym był już naszykowany. No. I nowe rzeczy. Już widzę nowe rzeczy. Już widzę nowe rzeczy. Widzę nowe rzeczy. Jej, to przedtem, co to? To jest jeszcze jeden potwór. Jeszcze jeden potwór? Jeden potwór? O kurde! Szkielecior był, nie zauważyłem go wcześniej. O kurde! Co to ma być? Jakiś wielki... Dobra, musimy zniszczyć te tabliczki. One już nie są potrzebne. Dobra. A co tam w środku jest? To może sprawdzimy. Czy... O kurde, no lawa, jak zawsze. Musieliśmy się z nim spotkać. Ale to nie jest lawa, to jest pokój z lawą. Czekaj. Ty, darmowe złoto. Darmowe złoto. Jej, złoto. Złoto. Zostawimy i napiszemy nie. Tu nic nie ma. Spadaj.
I teraz to musimy zamknąć. Biedronka nie ma okienka. Biedronka zrobiła kółeczko. Dobra, ale co tu jeszcze można zobaczyć? Niebo. Niebo jest dziwne. Nie no, już wcześniej było dziwne, ale góra to wygląda jak jakiś jak jakiś nether. Wcześniej tego dziwnego czegoś to jest niebo, którego się nie da przez nie przejść. A tu jest coś, nie wiem, co to jest. On wygląda na płotnie. Ale ten zamek piszemy, że ten zamek jest okupowany przez Polaka. Zakaz wstępu. Tego nie będzie E. M, U. No. I teraz ten światek jest nasz. Nie ma co się bać, nie ma żadnych złych postaci. Tylko ten blok. Tego nie mam. Muszę to zniszczyć. Bo ja to potrzebuję do ładnych rzeczy. Jak tu ktoś mieszka, to nasza wioska będzie miała przypał. Ale nie no, wszystko zabieram. Wszystko zabieram. Wszystkie bloki. O kurde, zepsułem. Co to jest? Co to ma być? Piasek do Withera! Jo! Budujemy to. A pewnie nie musieliśmy. Chociażby to trochę miły dla tych stworków, które mieszkają tutaj. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to będą za stworki. Co tu się... Mam lagi. Dobra. Ty, mamy okienko. Spadaj, okienko.
Ciekawe, czym by tu zabudować. Tego nie było. O, wełną. Nie wiem, skąd się wzięła. Czym by tu jeszcze? Aby nikt nie zauważył, jeszcze dirtem. I kolejnymi wełnami. Tum, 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 tum. Tum, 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 cało teraz miałem kubka. Ale te czaszki mi się nie podobają. Co to było? O, kilof. A mieczykiem? Szybciej. A łopatą głowę. Ja nie mogę. Spadaj do lawy. I czemu to jest krew? Nie wiem. Sprawkowane. Sprawkowana krewka. Dobra, zniknęła. Czemu to zniknęło? Zniknęło to. Bogowie tego świata. Nikt nie wodzie się na mnie, ale to zniknęło. No. Ben, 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 ben. Za niedługo będziemy to cały światek zwiedzać, ale z radziówkiem. I co tu, co coś robi? Trzeba to zalepić kaktusem. Nie, nie możemy postawić kaktusu. Idę do normalnego świata. Bo potrzebuję piasku. Ja mam w skrzynce bardzo dużo piasku, ale mam lepsze sposoby. Właśnie tu mamy to wszystko. Piach. Jeden. Nie! Spadaj. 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 Jeden potrzebowałem. Jeden. A nie 10 milionów. Spadamy do innego świata. Idziemy do piekła. Jesteśmy do piekła. Rodem. Jeść. Czy mogę coś jeść? Nie, nie. O, mama. Las mamas. Nie mogę postawić kaktusa. Nie mogę.
Nie mogę postawić. Co? Nie znikaj mnie. Już się kupię. Ja kupę. Dobra, nara. Umieram. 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 Więc to chyba tyle na dzisiaj. Więc ja się z wami żegnam. Narazka. I wbijcie, jeśli jesteś nowym subskrybentem, jeśli jesteś nowym widzem, zasubskrybuj to. Będę bardzo wdzięczny. A może ci się wylosuje coś dobrego i może coś, jakaś ci nagroda wypadnie. Nie wiem. Ale na pewno musisz zasubskrybować, zalajkować. A jeśli już to zrobiłeś, teraz ci coś pokażę. Zrobię taniec wygibaniec. Tylko muszę włożyć emotki. Załóż. Tu. I teraz patrz. Taniec wygibaniec. Taniec wygibaniec. Taniec wygibaniec. Taniec wygibaniec. No i widzisz. I teraz zrobię sobie kolejny taniec wygibaniec. Na przykład walka z cieniem. Dobra, tutaj. I skrzypienie. Tu. Teraz pokażę Ci walkę z cieniem. I teraz Ci pokażę skrzypienie. Ue, ue, ue. Co ja robię? To było dziwne. Więc jakby na raz widzu.